Gorące pytania w telewizji wpolsce.pl. Naszym gościem jest europoseł Prawa i Sprawiedliwości z frakcji Europejskich Konserwatystów i Reformatorów, pan Jacek Saryusz-Wolski. Dzień dobry, panie ministrze.
Witam, dzień dobry.
No z uporem maniaka, panie ministrze, wracamy w naszych rozmowach do Krajowego Planu Odbudowy. No ale teraz mamy dodatkowy pretekst do tego, bo przyjechała z niezapowiedzianą wizytą Komisja Kontroli Budżetowej Parlamentu Europejskiego, żeby przepytać różnych ludzi o to, jak Polska wydaje fundusze. W sumie okazało się, że generalnie pytali o praworządność, o funkcjonowanie Izby Dyscyplinarnej, o sędziów i tak dalej, i tak dalej. Spotykali się właściwie nie z ludźmi, którzy są odpowiedzialni za wydawanie funduszy europejskich, ale z ludźmi, którzy reprezentują tak jakby no, ten wymiar sprawiedliwości. Ale pomińmy to i chciałam pana zapytać o taką sprawę, bo 23 miliardy 900 milionów euro z Krajowego Planu Odbudowy to jest dotacja, która nie musi być zwracana.
Nie.
A 11,5...
Nie, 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 pani redaktor.
Nie? No tak jest napisano. Dotacja i 11,5 miliarda...
Ona jest przekazywana. Błąd.
Mhm.
Wszystko jest do spłacenia. Tylko pierwsza rzecz jest dawana w formie dotacji, a potem trzeba ją zwrócić w formie zwiększonej składki, a druga część jest wprost zwracana.
Aha.
Obie części są zwracane, tylko jedna pośrednio, a druga bezpośrednio. To wszystko jest kredyt.
No to nie powinno się to nazywać dotacja, bo to wprowadza w błąd. Dobrze.
Znaczy forma jest dotacyjna, natomiast i tak trzeba to...
No to żadna łaska. Panie pośle, gdyby pan był premierem Polski, to by pan zrezygnował z takich pieniędzy do budżetu? Wobec takich warunków, jakie Polsce się stawia?
No na pewno bym przygotował się na to, że ich nie będzie, ponieważ dwie przesłanki nie zostały spełnione, które przyjął polski rząd w dobrej wierze i wykazując maksimum dobrej woli i jeszcze więcej. Po pierwsze założył, że Komisja Europejska działa w dobrej wierze. Okazało się, że nie, bo łamała wszystkie dotychczasowe ustalenia i przyrzeczenia, poczynając od tego, że złamała konkluzję Rady z grudnia 2020, mówiąc o tym, że wstrzymanie funduszy może być tylko miejsce, może mieć tylko w ściśle określonych przypadkach spraw korupcyjnych.
Po drugie, założenie mówiące o tym, że tu chodzi o takie czy inne rozstrzygnięcia, jeśli chodzi o sądownictwo, podczas gdy chodzi o obalenie polskiego rządu wbrew demokratycznemu werdyktowi. Więc jeżeli uchylić te dwa założenia, no to w zasadzie można było się spodziewać, że tych pieniędzy nie będzie, bo oni dążą do czegoś innego. Oni dążą do takiej sytuacji, w której potknie się na braku funduszy rząd i opozycja przejmie władzę, a ta opozycja będzie po myśli Brukseli i stolic Berlina i Paryża, które za Brukselą stoją, <clears throat> po to, żeby Polska nie przeszkadzała w dwóch wielkich projektach. Raz, żeby stworzyć scentralizowane superpaństwo pod wodzą Francji, Niemiec, Niemiec i Francji. I po drugie, żeby to superpaństwo weszło w komitywę bliską z Eurazją Putina. Polska temu przeszkadza i jeszcze teraz po raz w trzeciej sprawie przeszkadza, mianowicie domaga się, żeby pomóc tak Ukrainie, żeby ona wygrała z Rosją. A tamte kraje wcale nie są zainteresowane i chronią interesy Rosji. W każdym razie robią wszystko, żeby Rosja nie przegrała.
No tak, jak powiedział premier jednego...
I z tych trzech powodów nie mają powodu, nie mają żadnej motywacji, żeby Polsce te pieniądze wypłacić, ponieważ Polska wzmocniona tymi pieniędzmi, jakkolwiek one nie są takie wielkie, bo korzyść z nich notabene to jest różnica między stopą rynkową a stopą, po której pożycza komisja, także to jest jakieś 4 miliardy euro, a nie 36 miliardów, korzyść sama netto. Czyli w sumie małe pieniądze bardzo. No ale w każdym razie i mnie jest pomyśli, że Polska była silna, silnie się sprzeciwiała Rosji zwalczającej Ukrainę, projektowi sojuszu i komitywy z Rosją i wreszcie, żeby im bruździła w planie tej hegemonicznej zwanej Unii Europejskiej pod ich wodzą.
Po pobycie Ursuli von der Leyen w Warszawie, kiedy ogłoszono z radością, że Krajowy Plan Odbudowy został zaakceptowany i wszyscy się z tego powodu cieszyli, premier Morawiecki powiedział, że pieniądze powinny do Polski zacząć płynąć we wrześniu. Kilka dni temu powiedział, że spodziewa się różnego rodzaju pieniędzy z Unii Europejskiej, z Funduszu Spójności, z budżetu, ale także z Krajowego Planu Odbudowy na przełomie tego roku. To się oddala, ten króliczek, którego gonimy, ciągle jest dalej. I teraz jest pytanie, czy to nie jest moment, panie ministrze, żeby powiedzieć dziękujemy państwu i zabrać swoje zabawki, w ogóle się nie bawić w ten KPO, tylko pożyczyć te pieniądze rzeczywiście na gorszych warunkach niż kiedyś premier mówił i popierał go prezes Narodowego Banku Polskiego, pan Glapiński, że możemy w każdej chwili na lepszych warunkach pożyczyć. Teraz pożyczymy na gorszych. Ale Polska nie jest aż tak straszliwie zadłużona, żeby sobie na taką pożyczkę nie mogła pożyczyć, pozwolić, jeżeli rzeczywiście te pieniądze są ważne dla budżetu.
No one są ważne dla tych projektów. Pamiętajmy o tym, że to są pieniądze na zrealizowanie brukselskich pomysłów cyfryzacji, a przede wszystkim zazielenienia polskiej gospodarki. Nie wchodząc w meritum tego, na ile Polska powinna tutaj być prymusem albo może nie. Natomiast no, na początku to było 1,55%, po tyle można było pożyczyć. Teraz 7%. Także w tej chwili jest drożej. Sądzę, że państwo polskie mogłoby sobie na to pozwolić, ale na pewno jest w stanie wytrącić ten oręż szantażu Komisji Europejskiej, bo to jest taktyka, pani to nazywa ściganiem króliczka. Ja bym dodał, że to jest taki znikający wiecznie horyzont, oddalający się wiecznie horyzont. Otóż można wytrącić ten oręż, mówiąc, nie liczymy na te pieniądze. Pożyczyć, nie pożyczyć, to jest drugie pytanie, ale możemy powiedzieć, nie liczymy już na nie. Wtedy druga strona traci możliwość nacisku, traci instrument presji na Polskę i instrument wymuszania różnych rzeczy.
No nie do końca, panie... Nie do końca, panie ministrze, bo jeszcze mają instrument w postaci Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który będzie orzekał różne rzeczy i nakładał na Polskę kary. Mają instrument w postaci wstrzymywania funduszy z budżetu 2021-2027 w imię tego rozporządzenia w sprawie praworządności. No i jeszcze parę innych sposobów, ale rzeczywiście premier Morawiecki...
Cztery instrumenty. Artykuł 7, wstrzymywanie KPO, rozporządzenie pieniądze za praworządność oraz postępowanie naruszeniowe, tak zwany infringement.
Tak.
Czyli cztery instrumenty, którymi zresztą się chełpiła pani von der Leyen, poddana presji, żeby Polskę karać w Parlamencie Europejskim.
Tak jest.
Mówiła spokojnie, spokojnie, mamy jeszcze inne instrumenty, tu je wyliczała i powiedział, na pewno będziemy ich używali, jeżeli tylko będzie taka możliwość.
No właśnie. Pan premier Morawiecki mówi, że Polska nie będzie brała chwilówki, bo tutaj trzeba te pieniądze wyegzekwować, one nam się należą i mamy instrumenty, żeby je wyegzekwować, ale każda polska rodzina, która znalazła się w kłopotach finansowych, a nie ma zdolności kredytowej, wie czasami, że czasami chwilówka ratuje życie i że spłaca się tą chwilówkę, kiedy już się jest na prostej drodze do tego, żeby wyjść z kłopotów. Ale mniejsza o to. Ta komisja, o której wspomniałam,
Nie no, ale chwilówkę trzeba było brać wtedy, kiedy było tanio.
no tak.
Rzeczywiście mówił pan premier i pan prezes Narodowego Banku, że możemy to zrobić na nie gorszych, jeśli nie lepszych warunkach. Dzisiaj te warunki są zdecydowanie gorsze, ale powstaje pytanie, czy my naprawdę, skoro nie dostajemy pieniędzy, to Blisko 60% to jest te klimatyczne programy i Zielony Ład i cyfryzacja.
No tak, to pamiętamy. Zielony Ład, tak, tak.
No nie, to nie możemy tego nie realizować, bo tak naprawdę to Unia Europejska jest zainteresowana tym, żeby kraje członkowskie to realizowały.
Spokojnie możemy na razie się od tego...
No, kraje członkowskie też w różnym stopniu, no ale w sytuacji wojny i kryzysu, rosnących cen, braków gazu i tak dalej, no to naprawdę nie jest pierwszy priorytet.
No dokładnie. Komisja, o której wspomniałam, Komisja Kontroli Budżetowej przyjechała do Polski, ale jeszcze zanim o tym porozmawiamy, to chciałam przypomnieć, że w tym Krajowym Planie Odbudowy, o czym się dowiedzieliśmy dość późno, zawarto 200, prawie ponad 200 tak zwanych kamieni milowych. Słyszeliśmy przez wiele miesięcy, że trzy warunki dotyczące sądownictwa są. Ale chyba najśmieszniejsze w tym wszystkim jest, a właściwie tragikomiczne, jest uzasadnienie, które Komisja Europejska podała, że te kamienie milowe dotyczące sądownictwa są po to, żeby poprawiły klimat inwestycyjny w Polsce. I polscy dyplomaci przełknęli to jak gęś kluski, nie biorąc pod uwagę danych statystycznych, które mówią o tym, że Polska jest na 15. miejscu, jeżeli chodzi o bezpośrednie inwestycje kapitału zagranicznego w naszym kraju i na trzecim miejscu w Unii Europejskiej, a przez 2 lata 2019-2021 w Polsce z tych inwestycji zagranicznych przybyło 390 tysięcy miejsc pracy. Daliśmy sobie wcisnąć różnego rodzaju, przepraszam za wyrażenie kolokwialne, ciemnoty w tym Krajowym Planie Odbudowy i tych kamieni milowych. I to jest no niestety coś, co no, bardzo martwi. Ale komisja, która przyjechała, wytoczyła nowy argument. Otóż okazuje się, że Polska chce pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy, a nie ma instrumentu, który by kontrolował, jak te pieniądze będą wydawane. Przewodnicząca tej komisji, ja zaraz zacytuję dokładnie, bo to jest <laughs> bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Przewodnicząca tej komisji powiedziała, jeżeli rząd chce szybko wydać fundusze z KPO, musi mieć struktury, które będą to monitorować. Tymczasem powiedziano nam, że instrumentów kontroli jeszcze nie ma. To jak my, panie ministrze, do tej pory wydawaliśmy pieniądze z Unii bez jakichkolwiek instrumentów kontrolnych i jakiejś struktury, która by to wszystko ogarniała?
Mamy instrumenty kontroli, kontrolujemy, wydajemy szybko, skutecznie i dobrze. <clears throat> Zresztą sam kiedyś byłem nadzorcą wydawania tych funduszy dawno temu z pozycji rządowej.
Mhm.
To się kupy nie trzyma, to co mówi, zresztą znam ją dobrze, pani Monika Hohlmeier. <coughs> Czytałem z rozbawieniem, prawdę mówiąc, bo pani z oburzeniem, a ja z rozbawieniem ten komunikat.
No bo gdyby tak naprawdę go przetłumaczyć z brukselskiego na polski, on mówi to tyle. Polska nie wydaje funduszy tych, które my jej wstrzymaliśmy. No taki jest sens tego komunikatu. I to winą jest tych, którym my wstrzymaliśmy, że nie zrobili wszystkiego, jeszcze więcej, żebyśmy my ich nie wstrzymali. Krótko mówiąc, nie wywiesili białej flagi, nie poddali się dyktatowi. No tak naprawdę nie zaprosili tutaj urzędników komisji, żeby zastąpili polski rząd w rządzeniu Polską. Także on jest komiczny, natomiast jest groźny również w tym sensie, że on tworzy, i po to była ta cała wizyta, taką narrację. Ona znalazła się w tej chwili na wszystkich przekazach brukselskich, że to nieprawda jest, że Polska dobrze wydaje i tylko Węgry mają z tym problem. Nie, nie, Polska też źle wydaje. Czytelnicy nie wnikają w to. Komisja Kontroli Budżetowej, czyli z założenia Parlamentu Europejskiego, z założenia czy z domniemania wiarygodna, mówi o tym, że jest źle z wydawaniem środków, co jest wierutną nieprawdą. Natomiast jest to grunt, żeby nadal wstrzymywać. Skoro źle wydaje, nie ma kontroli, etc., etc. A tutaj powtórzyła Komisja Kontroli Budżetowej pani Hohlmeier wszystko, co jej wcisnęła totalna opozycja i powiedziała, zresztą oni się głównie z opozycją spotykali i podała to jako własną ocenę. No to jest wielkie, wielkie kłamstwo, szkodliwe, jednocześnie no, groteskowo śmieszne.
No ale w tym wywiadzie dla polskiej prasy pani Monika mówi, że w sumie w Polsce to nie ma, średnia nadużyć jest taka jak w Unii Europejskiej, że właściwie ona się cieszy, że widzi, że tyle inwestycji w Polsce jest z funduszy Unii Europejskich robionych. No tylko ma jedno zastrzeżenie, że nie zawsze jest napisane, że to jest przy współudziale. Tam jakaś droga. U mnie na przykład w Podkowie już są 3 ulice wyremontowane i na każdej stoi tablica, że przy udziale funduszy Unii Europejskiej, więc to nie jest tak do końca prawda. Ale panie ministrze, pan powiedział...
No, gdybyśmy chcieli pisać tablicę, że wykonane są z funduszy polskich, no to by nam lasów nie starczyło na tę tablicę.
I jeszcze ostatnia sprawa, bo pan wspomniał o tym, że świetnie kontrolujemy to, jak pieniądze z Unii są wydawane, ale skąd w takim razie wiedza pani Moniki, która mówi, zostaliśmy poinformowani, że systemy zarządzania i kontroli funduszy nie zostały jeszcze ustalone ani przygotowane. No nie wiem, kto jej taką informację przekazał, to chyba nie rząd.
No, wierutna bzdura. W latach 90. pierwsze komórki, jeszcze byliśmy krajem stowarzyszonym, powstały wówczas w Ministerstwie Finansów. To wszystko działa dobrze. Polska jest w czołówce tych krajów, gdzie pieniądze płyną bez żadnych problemów i zjawisk korupcyjnych, etc. No, wierutne kłamstwo, krótko mówiąc, powtarzane za totalną opozycją po to, żeby mieć jeszcze jeden bicz na Polskę, po to, żeby robić, o czym poprzednio żeśmy mówili, znaczy osłabić, czy wręcz
Musimy już kończyć, ale niestety, panie ministrze, to jest kolejny argument, żeby tych pieniędzy Polsce nie wypłacać, bo Polska nie ma instytucji kontrolujących ich wydawanie, więc nie możemy ryzykować.
polski rząd zaatakować. O właśnie, tak powiedziała pani Hohlmeier.
I potem będą następne i następne. I stąd zasadne jest pytanie, czy Polska powinna zrezygnować z KPO i czy to nie jest już ten moment i ostatni dzwonek.
Powinna powiedzieć, że się obędzie. Na pewno to powinna powiedzieć i robić swoje.
Dziękuję bardzo. Jacek Saryusz-Wolski, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości, europejscy konserwatyści i reformatorzy, był Państwa i moim gościem.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Państwu również dziękuję i do zobaczenia.